Otyłość jest to choroba, która zaczyna się w różnym wieku. Zaczyna się czasami w wieku młodzieńczym, czasami zaczyna się w dorosłości. Jest to choroba przewlekła, która nie ma spontanicznych remisji. Należy wykonać pewne działania, żeby do tych remisji doszło. Zawsze jest to zmiana behawioralna, ale czasami konieczne jest wspomaganie się, czy za pomocą farmakoterapii, czy za pomocą leczenia operacyjnego. I dzięki doprowadzeniu do remisji będzie można cieszyć się szczupłą sylwetką i zdrowiem, żeby nie wystąpiły te choroby, które związane są z otyłością. W związku z czym, jeśli choroba zacznie się w wieku dziecięcym i niestety po kolejnych efektach drakońskich diet, które niestety powodują równie szybki spadek masy ciała, co równie szybki przyrost później, ten metabolizm jest tak rozregulowany, że należy włączyć lub leczenie farmakologiczne, lub też leczenie chirurgiczne, żeby ten metabolizm naprawić, żeby można było dojść do remisji otyłości. Więc niezależnie od tego, w jakim wieku rozpoczęła się choroba otyłości, leczenie wymaga wsparcia i to wsparcia wielu specjalistów. Dlatego zachęcam do współpracy z zespołem Health Team. Zapraszam na stronę, zapraszam na media społecznościowe, jeśli chcielibyście Państwo czegoś więcej dowiedzieć. Pozdrawiam serdecznie.